Cześć, nazywam się Dominik Kruk, zapraszam na kolejny odcinek Kulis K P Piła.
Paweł Nawrocki z nami przed meczem z Kłosem Gałowo, domowym meczem. Paweł, zanim o nas, to może tym razem na początku o przeciwniku, bo wiadomo, że trener to też jest taki fachowiec, który analizuje to, co się dzieje u przeciwnika również. Zauważyłem, że to jest KłosGałowo, nasz przeciwnik, to jest taka drużyna, która potrafiła zabrać punkty drużynom z czuba tabeli, a traciła, straciła większość punktów z zespołami z dołu tabeli. E, czy to jest w związku z tym dla nas też taki e, znak zapytania i ostrzeżenie? Uważajcie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. No tak, no, na pewno mecz pułapka. Przestrzegałem przed tym naszych zawodników, że żeby byli czujni, bo tutaj na pewno przyjdzie drużyna, która będzie się dobrze broniła, będzie dobrze przechodziła z obrony do ataku, bo dysponuje szybkością z przodu, niezłym stałym fragmentem gry, także ja osobiście nie spodziewam się łatwego meczu.
Nie ma chyba w tej lidze łatwych spotkań.
Nie, no to też zależy od nas. Jeżeli podejdziemy na sto dwadzieścia procent, może ułożyć się tak, że po, po trzydziestu minutach będzie to łatwiejsze spotkanie, ale na pewno nie łatwe.
Paweł, na ile to jest tak, że siła fizyczna, czyli to, co jak jesteśmy wytrenowani, to, co potrafimy, nasze umiejętności, a na ile to, co siedzi w głowie?
No to, to, to już <laughs> jakby psychika i, i, i przygotowanie motoryczne, to wszystko się łączy. Do tego dochodzi e, technika, taktyka i, i mamy cały, cały jakby, mm, cały proces szkolenia. E, no to są wszystko składowe i, e, i kto, kto jakby podkłada te puzzle lepiej, kto będzie się prezentował w tych wszystkich czterech e, fazach najlepiej, no to wygra mecz.
No dobrze, to jak jesteśmy przygotowani?
Bardzo dobrze, uważam, że też pokazuje to pozycja w tabeli. Wygrywamy w zasadzie mecz za meczem, wygrywamy wysoko, przekonująco, także myślę, że jesteśmy w dobrej dynamice i chciałbym po tym meczu powiedzieć to samo.
Kibice najczęściej oczywiście oglądają mecze, natomiast trener jest zawsze z zespołem codziennie i każdy trening analizuje dokładnie. Powiedz, jesteś w stanie już ocenić albo porównać ten początek przygotowań tego zespołu, albo ten przed pierwszym meczem do tego sezonu, a już po rozegranych kilku kolejkach widzisz, że ten zespół rośnie, widzisz, że on się zmienia, widzisz, że, że on się komponuje?
Tak, no do, do, do momentu meczu z Lubuszeniem Trzcianka wiedziałem, że nie traciliśmy bramek. Tutaj się przytrafiły trzy, ale potrafimy zdobyć pięć, także na początku była mowa, że strzelamy tylko ze stałych fragmentów gry, to już się zmieniło, strzelamy nie tylko ze stałych fragmentów gry, strzelamy też piękne bramki z akcji, także rozwój jest widoczny gołym okiem.
I tyle, i tylko to może nas cieszyć.
Spytałem chyba po meczu z Trzcianką Łukasza Walkowiaka, trenera Lubuszanina, o tym, czy jest miłośnikiem hiszpańskiej piłki, no bo wiemy, że ty jesteś miłośnikiem hiszpańskiej piłki. E, czy to był taki mecz hiszpańskiej piłki w Trzciance?
Tak, no to e, szczerze powiedziawszy, to wchodzę na boisko i wiem, że będzie dużo bramek, bo to nie jest przypadek, że na tak świetnych e, e, płytach jak, jak ta w Trzciance e, pada dużo bramek, bo w Międzychodzie też jest świetna płyta i tam też był wynik sześć do trzech, także e, boisko też ma znaczenie, drużyny grające ofensywnie też mają znaczenie, no, no i fajnie, fajnie, że, e, że mecz stał na, na wysokim poziomie, że dużo bramek padało, bo to po to gramy, żeby cieszyć kibiców.
Spytałem Łukasza Walkowiaka o słowo, które, o którym się często w Hiszpanii mówi remontada, bo to on gonił, jego zespół gonił wynik. Pytanie, czy w takich meczach jak ten dzisiejszy jest ważne, kto ten wynik otworzy?
Tak, no w każdym meczu jest ważne, kto wynik otworzy, bo pierwsza bramka na pewno zmienia działania taktyczne, plan taktyczny drugiego trenera, który traci bramkę na, na, na mecz, trzeba coś zmienić, żeby, żeby wygrywać, to jest ważne. No i tyle.
Dobrze, to jeśli chodzi o tą taktykę na ten dzisiejsze spotkanie, wygląda to trochę podobnie jak w przypadku meczu z Trzcianką. Personalia się trochę pozmieniały, natomiast jeśli chodzi o ustawienie, to wydaje mi się, oczywiście mogę się mylić, zaraz mnie skorygujesz, że to może być podobnie.
No tak, no, no podobnie. Podobnie wychodzimy, chcemy zagrać ofensywnie, odważnie i tyle, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs> Dzięki, Paweł.
Dziękuję.
Dominik Kluk z nami przed meczem K P Piła Kłos Gałowo. Pytałem trenera o Kłosa Gałowo, to zapytam Ciebie o Kłosa Gałowo, bo wraca, patrząc na ich wyniki suche, zabierają punkty tym, którzy są z przodu tabeli, a gubią punkty z tymi, którzy są z tyłu tabeli.
Mm, możliwe, że tak jest. No, KłosGałowo kojarzy mi się tylko z dwiema rzeczami, tak? Pierwszą rzeczą to jest Gałopol, czyli <laughs> zakład bardzo wielki rolniczy, a drugą rzeczą jest Wojtek Szwedek, z którym dzieliliśmy szatnię z chłopakami. Nietuzinkowa postać, bardzo dobry przyjaciel, fajny chłopak, także to są dwie rzeczy jedyne, z czym mi się kojarzy KłosGałowo. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy z-, wyjdziemy obronną ręką z tego pojedynku i nie zabiorą nam punktów, tak jak zabrali innym rywalom.
Chyba Gołańczy, tak? Z tego co widziałem.
Szamotułą między innymi też, ale Gołańczy również.
No, no dokładnie.
Okej, dobra. Wojciech Szwedek, znane nazwisko, znana postać w, tutaj w naszym regionie. Cokolwiek była mowa o tym, on zna ten zespół? Rozmawialiście w ogóle na ten temat, czy nie?
On tam gra. <laughs> On tam, on tam gra, także nie, rozmawialiśmy, przed meczem rozmawialiśmy, niestety Wojtek ma kontuzję, także, także najprawdopodobniej z tego co wiem, to nie wystąpi dzisiaj w tym meczu, ale, ale porozmawialiśmy sobie troszkę o, o dzisiejszym spotkaniu i, i szkoda, szkoda, że nie będziemy mogli po prostu spotkać się na płycie boiska, chociaż ta płyta no, nie jest zbyt idealna do gry w piłkę.
Czyli nie rozmawialiście?
No można na nią spojrzeć, pewnie z trybun wygląda pięknie, no ale trawa jest, no nie jest skoszona zbyt krótko, także piłka będzie na piknik idealnie, żeby się położyć dokładnie, kocyk rozłożyć i poleżeć, to myślę, że nie jedna rodzina byłaby zadowolona, ale żeby grać w piłkę, no to niestety to tutaj nie będzie to sprzyjało po ziemi, gra w piłkę nie będzie na pewno wyglądała, no bo ta piłka będzie stawać, a trawa jest zbyt długa, no trzeba to nazwać.
Na piknik idealnie. A my tego nie lubimy, jak piłka staje. My lubimy, jak piłka chodzi.
No dokładnie, no, no niestety tutaj działamy w tym aspekcie, żeby się, żeby się to zmieniło, ale no jak na razie no, nie wychodzi nam to jak najlepiej, no bo nie mamy tego efektów.
No musimy się, musimy mieć to, co mamy i no, przeciwnik będzie miał dokładnie tak samo. E, Okej, to trochę o nas. E, jesteśmy silni, mocni, skupieni jako zespół.
Jako zespół myślę, że tak. Staramy się wykonywać swoją pracę jak najlepiej, także idzie nam to, wydaje mi się, że dobrze, coraz lepiej. Eee, musimy poprawić jeszcze parę szczegółów, a mamy, jak to trener mówi, na ławce yy, klasowych zawodników, którzy będą zmieniali, mam nadzieję, oblicze meczu na plus, nie na minus.
Czyli rozumiem, że jednym z nich jest Dominik Kluk, który zmieni oblicze meczu na plus albo doda ten plus do tych plusów.
Mam nadzieję, jeśli dostanę szansę, ale jest jeszcze Rafał, także jest Piotrek, także dzisiaj wesoła, wesoła ławka rezerwowych.
Dzięki bardzo. Janek Staszak jest z nami tym razem przed meczem jeszcze. Janek, czego się spodziewamy?
No spodziewamy się, jak to można powiedzieć, klasycznie kolejnego ciężkiego meczu. Jednak no, znamy swoją wartość, wiemy, że tutaj gramy o trzy punkty i tak naprawdę tylko chcemy tutaj wygrać.
To jest nasz cel oczywiście. No, przeciwnicy też są trzech punktów, jak każdy pewnie. Ale czy na nas ciąży jakaś presja, czy tego w ogóle nie odczuwasz?
Szczerze, no ja osobiście nie odczuwam, myślę, że chłopacy też nie odczuwają żadnej tutaj presji. My tak naprawdę chcemy grać swoje, chcemy, chcemy wygrywać i zagrać przede wszystkim na sto procent swoich możliwości, bo wiemy, że jak zagramy właśnie na sto procent swoich możliwości, to, to wygramy z każdym.
A powiedz, jak to z twojej perspektywy wygląda ten okres, Już kilku rozegranych kolejek. Mówię pod kątem tego, jak wygląda zespół. On rośnie, twoim zdaniem? Tutaj coś się buduje, zmienia. Jak to, jak, jak to ty określisz?
Znaczy myślę, mi się wydaje, że zespół był też już na początku dobrze zbudowany, teraz tak naprawdę szlifujemy, szlifujemy formę, wiadomo, że sezon się rozkręca, gramy tak naprawdę no, co, co dwa tygodnie, co trzy dni gramy, bo wiadomo, że dochodzi też puchar, też wszyscy mają okazję, żeby grać i, i to też jest fajne w tym wszystkim.
Eee, KłosGałowo, rywal no, zupełnie nieznany, nie graliśmy z nim jeszcze nigdy.
No szczerze mówiąc, ja nic nie wiem o tym rywalu, ale wiedzą trenerzy i oni nam przekazali pewne informacje. Dzisiaj będzie na pewno fajny, ciekawy mecz, też spodziewamy się dużo walki i dużo też zaangażowania ze strony Kłosa, żeby chociaż punkt urwać, ale my, my też będziemy zaangażowani i chcemy ten mecz wygrać.
Mamy trochę spotkań przed sobą, bo czeka nas KłosGałowo, czeka nas Iskra Szydłowo w środę i w sobotę Warta Międzychód.
No, na szczęście ma, ławkę mamy szeroką, każdy może tutaj wejść, grać w pierwszym składzie, czy, czy to z ławki pomagać, więc tak naprawdę zespół jest dobrze przygotowany do tych, do tych spotkań.
Dzięki.
Dziękuję.